2 minuty prawdy, która potrafi zmienić postrzeganie siebie i zastąpić 2 lata terapii. To Ty jesteś kreatorem swojego życia, nie ofiarą świata zewnętrznego. Wszystko, co myślisz, czyli każda negatywna myśl, odzwierciedla się w Twoim życiu oraz w ciele fizycznym. Twoje wyzwania nie są karą, a wynikiem negatywności Twojego umysłu. Emocje również nie są złe. Każda z nich niesie informacje. Są sygnałem dla Ciebie, że coś w Tobie domaga się uzdrowienia. I dopiero wtedy, gdy przestajesz im stawiać opór i przestajesz je tłumić, one rozpuszczają się w akceptacji, w obecności, w świadomości. Strach pokazuje, że coś jest dla Ciebie ważne. Lęk to życie w przyszłości, w martwieniu się o coś, co często nigdy się nie wydarzy. Smutek pokazuje potrzebę bliskości. Natomiast złość informuje, że ktoś przekroczył Twoje granice. To nie motywacja zmienia Twoje życie, ale Twoje programy, nawyki i przekonania. I kiedy je transformujesz, zmieniają się Twoje myśli, a wraz z nimi Twoja przyszłość. Przeszłość natomiast już była i zamiast żyć w poczuciu winy, wstydzie czy rozpamiętywaniu, możesz wziąć odpowiedzialność i wyciągnąć z niej lekcje. Twoje reakcje na innych to lustro. Świat zewnętrzny pokazuje Ci tylko to, czego jeszcze w sobie nie akceptujesz i co w Tobie wymaga uleczenia. Każdego dnia to Ty wybierasz. Nie musisz nic kontrolować. Wystarczy zaufać. Pamiętaj, to Ty kierujesz swoim życiem, to Ty tworzysz, Ty masz moc, by zdecydować, jak wygląda Twoja rzeczywistość.